Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy troszkę o stanowisku gamingowym oraz o stanowisku do nagrywania, na przykład na YouTube, jak w moim przypadku, moi drodzy. Pokażę wam, jak się zmieniało moje stanowisko, co ważnego trzeba tam umieścić oraz przede wszystkim na przykład na co zwrócić uwagę przy kupowaniu sprzętu do gier, moi drodzy. Przy parametrach komputera, przy różnym sprzęcie, przy kamerach, przy różnych przejściówkach, myszkach, klawiaturach, o tym wszystkim, moi drodzy, zaraz porozmawiamy. I koniecznie zostawcie łapkę w górę, oglądajcie ten film do końca, moi drodzy, oraz też zostawcie subskrypcję, moi drodzy. Oglądajcie ten film koniecznie. Podstawowe kwestie, jeżeli chodzi o gaming, jeżeli chodzi o w ogóle organizację waszego stanowiska, moi drodzy. Co do klawiatury i myszki, moi drodzy, zacznijmy może od myszki. Jest to myszka od zowie, moi drodzy, zowie w sumie się czyta. E, moi, jest, jest to od, chyba od BenQ zowie, moi drodzy. W każdym razie jest to myszka, moi drodzy, bardziej wyprofilowana pod e-sport. Jest ona naprawdę prosta w budowie, ona nie ma jakichś wydziwień. Jest to bardzo, ale to bardzo prosta myszka, jest ona wygodna, poręczna, mieści się idealnie w dłoni i jest, on, jest ona, moi drodzy, idealna do gier typu F P S, na przykład do Counter-Strike'a, do jakiegoś tam Battlefielda. Nie ma ona jakichś mnóstwa tutaj przełączników, przycisków, jest ona bardzo prosta, ma ona kilka trybów czułości i naprawdę bardzo wam polecam, jeżeli, jeżeli gracie w takie gry bardzo mechaniczne, jak właśnie Counter-Strike, gdzie liczy się właśnie sprawność tej myszki, to jest ona w tym celu, moi drodzy, idealna do tego celu. Podkładki, jest to podkładka Razera, nawet nie wiem jak się nazywa, jest to w każdym razie materiałowa, prosta podkładka na taką gumę w środku, e, która też trzyma się naszego biurka i nie ma z nią jakiegoś większego problemu. Mm. Co do klawiatury, moi drodzy, ta klawiatura też ma około chyba pięciu bądź czterech lat. Jest to model e, Razer Black Widow chyba Ultimate, coś takiego. Jest to klawiatura mechaniczna, niestety jest ona głośna i to jest jej największa wada, że jest to klawiatura bardzo głośna i czasami na nagry-, przy nagrywaniu, na nagrywkach, na rozmowie, na TeamSpeaku, na Discordzie słychać to, że ta kamera po prostu brzmi, tak? Te przyciski brzmią i jest to główna wada tej klawiatury, lecz jak na swoje lata, jak ona ma pięć lat, to jeszcze ta technologia naprawdę nie była tak, nie była tak powszechnie dostępna jak teraz, nie były tak tanie te klawiatury, dlatego że już teraz możemy kupić klawiatury, moi drodzy, mechaniczne za jakieś siedemdziesiąt pewnie złotych. Wtedy klawiatury mechaniczne się zaczynały od chyba trzystu złotych. Ta klawiatura kosztowała, jak była nowa, sześćset złotych. Teraz pewnie jej wartość jest dużo mniejsza. W każdym razie służy mi już chyba ponad pięć lat i jest ona naprawdę dobra, więc mogę ją wam też polecić, moi drodzy. Przejdźmy w takim razie teraz, moi drodzy, do fotela, czyli jest to, moi drodzy, fotel, już wam może pokażę. Jest to fotel od firmy Diablo, moi drodzy. Jeżeli ktoś śledzi mój kanał gamingowy, to powinien dobrze wiedzieć już o tym fotelu wszystko. Jest to fotel Diablo Chairs model X-Ray, jest to rozmiar X L, moi drodzy. Jest on bardzo wygodny, ma on ergonomiczny kształt. Dzięki niemu tak naprawdę czujemy się komfortowo grając, pracując na komputerze oraz jak wykonując jakiekolwiek działania na komputerze. A więc, moi drodzy, przejdźmy teraz może do mikrofonu, czyli zestawu tak naprawdę audio, który tutaj używamy, moi drodzy. Mikrofon jest to Rode N T U S B, moi drodzy. Mikrofon od Rode'a chyba bodajże jedyny, który działa na wejście U S B do samego komputera, moi drodzy. I to jest specjalnie taki mikrofon studyjny pod nagrywki, moi drodzy, pod YouTube'a, pod ogólnie nagrywanie dźwięku.
Też jest często uży-, używany, jeżeli chodzi o jakieś amatorskie śpiewanie bądź gry na instrumencie. Jest on generalnie mikrofonem studyjnym z takim wbudowanym, e, niedużym, ale trochę pop filtrem, moi drodzy, aby się nie brudziło i aby wiadomo tam troszkę tłumiło te niepożądane dźwięki oraz takie prychy, moi drodzy. E, tutaj oczywiście mamy go wywieszonego na ramieniu bodajże P S A jeden, też od Rode'a, moi drodzy, dzięki któremu możemy umieścić nasz mikrofon gdzie tylko nam się, gdzie tylko nam się podoba, tak naprawdę na całej długości naszego, e, naszego tutaj studia, moi drodzy. A teraz przejdźmy w takim razie może do monitorów, moi drodzy. Tutaj mamy monitor pierwszy i drugi, jest to główny monitor oraz monitor pomocniczy, monitor taki bardziej, który w sumie na nic tutaj nie puszczamy nic, a jest taki bardziej pomocniczy, to był jakiś Spotify, e, jakiś tam Audacity czy O B S-ik jest tam odpalony. E, więc tak, to jest, moi drodzy, iiyama, to jest, moi drodzy, po prawej główny monitor, czyli iiyama Red Eagle, moi drodzy, ma on dwadzieścia siedem cali, jest to stuczterdziestoczterohercowy monitor z jednym milisekundem reakcji, jest to typowy monitor pod F P S-y, pod jakieś gry, moi drodzy, e, nie tyle gry wyścigowe, co bardziej właśnie takie strzelanki typu tam C S, Battlefield, wiadomo. E, i jest on generalnie, jest on generalnie taki podstawowy, wiadomo, do użytku, taki jeżeli chodzi o gry i o nagrywanie, do Minecrafta też go używam, jest on generalnie dosyć uniwersalny i dosyć prosty, jeżeli chodzi o jego samą budowę, wiadomo, nie ma tu jakiś zakrzywiony, jest jakiś curved, nie ma jakichś tutaj innych jakichś, e, natrysków czy wodotrysków, moi drodzy. E, tutaj mamy pomocniczy monitor, czyli monitor Della, moi drodzy. Jest to monitor, który kupiłem chyba na O L X-ie za jakieś dwie stówki. Ma on chyba Full H D bodajże, z tego co pamiętam. E, jest to chyba trzyletni monitor, w każdym razie jest, je-, ma, jest on w bardzo dobrym stanie. Jak nagrywaliśmy ten materiał poprzednim <laughs> razem, to jeszcze miałem monitor, moi drodzy, Philipsa, ale właśnie się zepsuł. Odłączyliśmy kabel, podłączyliśmy, no i jest zepsuty, moi drodzy, stoi gdzieś tam w kącie. Ale na szczęście miałem zapasowy monitor Della, który kupiłem na O L X-ie. Jest on też, moi drodzy, bardzo dobry, jest akurat monitorem pomocniczym. E, szczerze nie znam jego szczegółowych parametrów i nawet nie chcę was nimi zanudzać tutaj. W każdym razie używam go jako monitora pomocniczego. Teraz przejdźmy może do samego biurka, moi drodzy. Biurko jest kupione w IKEA, jest to najnowszy mebel, bo chyba nawet przedwczoraj jest kupione, jak oglądacie ten film. E, w każdym razie, e, jest to biurko z drewna, moi drodzy. Chciałem biurko plastikowe kupić, ale uznałem, że biurko drewniane będzie stabilniejsze, będzie lepsze. Jest ono stabilne, nic się nie trzęsie, nie, nie ma jakichś takich drgań na, tych, na tym biurku. No i sprawuje się, póki te dwa dni się dobrze sprawuje, moi drodzy. Jest ono też grube, co jest zaletą, jeżeli chodzi o przykręcanie właśnie takich rzeczy, jak na przykład to ramię tutaj mikrofonowe, albo jeżeli chodzi o umieszczanie rzeczy cięższych, jak na przykład statywy z y, aparatami, tak? To też jest dosyć istotna kwestia. E, No i to jest biurko, moi drodzy. Teraz może opowiem wam w takiej, prze-, takiej przerwie lekkiej od samego sprzętu komputerowego, e, o perełce, można powiedzieć takiej, czyli o kontrolerze, czyli taki, takiej konsoli muzycznej, której bardzo często, moi drodzy, którą bardzo często używam, zwłaszcza kiedy ktoś tam do nas przyjdzie, moi drodzy, możemy wtedy pomiksować sobie wasze ulubione kawałki na tym kontrolerze. Wiadomo, jeżeli ktoś się zna tam na podstawach, jeżeli chodzi o takie D J-skie sprawy, to powinien wiedzieć, o co chodzi. Jest to bardzo prosta konsola, moi drodzy, do puszczania muzyki, można się nieźle pobawić, miksując swoje kanałki, kawałki ulubione na jakichś imprezach, moi drodzy, albo chociaż jak ktoś do was przyjdzie i chcecie po prostu puścić sobie fajną muzykę, jest on podświetlany, ma on ledy wbudowane, możemy sobie nawet zrobić taką mini, taką kulę, taką można powiedzieć e, kulę z takimi światłami kręcącymi się, jak to jest na dyskotekach. No i on też służy jako karta dźwiękowa, jeżeli go podłączymy, mamy też wyjście słuchawkowe, na którym możemy sobie i słuchać miksowanej muzyki i też, i też stosować jako dźwięki systemowe. To jest też właśnie w nim fajne, moi drodzy, i on też tutaj zawsze, zawsze jest używany. Mm. A więc, moi drodzy, przejdźmy teraz do kwestii samego dźwięku, czyli, moi drodzy, słuchawek i głośników, które używamy tutaj na co dzień. Jeżeli chodzi o słuchawki, to osobiście zrezygnowałem z jakichś gamingowych słuchawek, nie używam jakichś e, specjalnych tam Razera albo jakichś tam HyperXów. Używam, moi drodzy, zestaw od Bose, moi drodzy, czyli od marki bardziej dźwięku takiego profesjonalnego, profesjonalnej aparatury dźwiękowej, jak na przykład producentów właśnie słuchawek albo jakichś wszelkiego rodzaju kolumn dźwiękowych. W każdym razie, moi drodzy, są to słuchawki od Bose, które już mają ponad chyba cztery lata, dlatego są też, moi drodzy, wytarte przeze mnie, bo używam ich codziennie. Sprawują się one, moi drodzy, bardzo dobrze, będę musiał wymienić w nich poduszki, moi drodzy. E, używam ich generalnie jako słuchawki do komputera, pomimo tego, że mają Bluetootha, moi drodzy, podłączam je sobie do mikrofonu przez, przez oczywiście mini jacka i dzięki temu po prostu używam ich jako słuchawki na co dzień gamingowe, słucham tak naprawdę w nich całych dźwięków z komputera i są naprawdę bardzo wygodne, nie czuć ich w ogóle na głowie i tak naprawdę sprawiają wrażenie, jakbyśmy w sumie prawie niczego nie mieli założonego i też redukują bardzo dobrze szum. Więc akurat jeżeli chodzi o słuchawki, to słuchawki Bose naprawdę wam polecam, pomimo tego, że są to bardziej do, do słuchania muzyki słuchawki, tyle naprawdę w komputerze się sprawują zarówno bardzo, ale to bardzo dobrze. Poza tym możemy je oczywiście używać jako słuchawki normalne do słuchania muzyki gdzieś tam w publi- pociągu czy gdziekolwiek, oczywiście jak sobie chodzimy, albo po prostu w domu. I do tego, moi drodzy, mam zestaw głośników, e, głośników komputerowych Bose, które tutaj są, moi drodzy, z boku, e, za monitorami. Moi drodzy, są to głośniki komputerowe, które, które służą głównie jako odtwarzacze właśnie systemowe. Tutaj są, mają bardzo dobre też basy, są też od Bose, moi drodzy. No i, no i w sumie ja o tyle też rzadko używam głośników, głośników komputerowych, tyle bardziej częściej używam słuchawek do, do słuchania dźwięków wszelkiego rodzaju na swoim stanowisku. Ale wiadomo, że są momenty, kiedy to właśnie, kiedy to właśnie te głośniki okażą się też niezawodne, moi drodzy. No i jeżeli chodzi o kolejne kwestie, to mamy też tutaj na przykład oświetlenie studyjne, jak na przykład lampy z parasolkami studyjnymi. To są bardziej, moi drodzy, to jest bardziej oświetlenie fotograficzne, ale oczywiście wykorzystujemy je tutaj do oświetlenia green screenu i oświetlenia całego stanowiska, jeżeli chodzi o nagrywanie, aby, aby obraz był dobry, moi drodzy, zawsze, ale to zawsze musi być to światło, czyli musi być zawsze naświetlenie naszego, naszego miejsca, które chcemy nagrać, tak? Cokolwiek chcemy nagrać, światło musi być bardzo dobre i obojętnie za ile kupimy sobie aparat, może być jakiś tam pierdyliard tysięcy, zawsze światło, moi drodzy, musi być. Dlatego też mam dwa, e, dwie lampy tutaj z parasolkami studyjnymi oraz mamy leda też L E D-a, który oświetla bezpośrednio taką, strumi-, taką smugą światła, e, który jest bardziej punktowym oświetleniem, ale mamy tam regulowaną też, e, re-, regulowane nasycenie barwami oraz regulowaną, regulowaną jasność, moi drodzy. Tutaj za mną pewnie, jak zauważyliście, już jest green screen i mam go już od dosyć dawna, jest on na dwóch statywach, moi drodzy. Używamy go do streamingu, używamy go do nagrań, kiedy wycinamy tło. Jest to green screen, moi drodzy, sto sześćdziesiąt centymetrów szerokości, więc jest dosyć, moi drodzy, szeroki, czyli obejmuje dość szeroki kadr, jeżeli chcemy nagrać kamerą i to jest przede wszystkim w nim dobrze, a długości, moi drodzy, ma trzy metry, więc starczy na naprawdę długo, moi drodzy. I ten zestaw takiego green screena z takimi dwoma lampami z parasolkami chyba kupiłem za ponad trzysta złotych na Allegro, więc nie są to jakieś kosmiczne pieniądze, a jeżeli ktoś chce naprawdę się pobawić w streaming, to jest to rzecz, moi drodzy, idealna. Teraz przejdźmy może do kategorii obrazu, czyli czym nagrywamy filmy, moi drodzy, czym streamujemy oraz wszelkiego rodzaju obraz poza komputerem, oczywiście, oczywiście poza grami. Więc zacznijmy może od takiej najbardziej podstawowej kwestii, czyli od kamerki internetowej Logitech C dziewięćset dwadzieścia dwa, która służy właśnie do streamingu, moi drodzy. Nagryw-, y, ona, można powiedzieć, nagrywa czy streamuje w jakości Full H D w trzydziestu czy nawet sześćdziesięciu klatkach, co daje dosyć płynny obraz i naprawdę dobrze jakościowo obraz. Pewnie większość streamerów używa właśnie t-, Logitechów C dziewięćset dwadzieścia jako kamerek do streamowania, moi drodzy. Jeżeli chodzi o pozostałe, pozostałe kwestie z nagrywaniem, mm, tutaj przez wiele lat to jest, moi drodzy, Canon E O S siedem D. Jest to model bodajże z roku dwa tysiące dziewiątego albo i nawet wcześniej, moi drodzy. Jest to jedna z pierwszych takich lustrzanek cyfrowych dość dostępnych na rynku, moi drodzy. Ten aparat ma ponad dziesięć lat, nagrywałem już nim naprawdę długo. E, nagrywa on Full H D w dwudziestu czterech klatkach i to jest tak naprawdę wada, która dyskwalifikuje go w pewnym sensie z możliwości nagrywania tym aparatem, z tego względu, że podczas obróbki tego filmu później zawsze jakieś klatki uciekną, coś się stanie z jakością i niestety no nie gwarantuje on tak dobrej jakości jak na przykład aparat Lumix G H pięć, którym właśnie teraz widzicie ten obraz, moi drodzy. Jest to nowy aparat, który musiałem kupić właśnie, aby sprostać oczekiwaniom i nagrać ten, e, materiał w Full H D dosyć płynny, bo niestety ten aparat, no już pomimo, mimo swojego, swojego wieku oczywiście, to wiadomo, że wtedy jeszcze ta technologia nie była tak dopracowana i tak dostępna, moi drodzy, jak teraz, moi drodzy, i żeby wtedy kupić aparat, e, który by nagrywał w takiej rozdzielczości, jakości, płynności jak ten aparat, to trzeba byłoby wydać wtedy dużo więcej kasy, ale i tak jak na swoje lata ma bardzo dobre parametry, jeżeli chodzi o fotografię. Robi tak naprawdę zdjęcia chyba w rozdzielczości pięć K, czyli pięć tysięcy, e, pięć tysięcy szerokości, więc naprawdę, e, jeżeli chodzi o zdjęcia, to się bardzo dobrze spisuje, moi drodzy. E, tutaj jakiś obiektyw też nie jest, moi drodzy, jakiś genialny i ten aparat też jest mega ciężki, więc na gimbale się raczej nie nadaje, to też jest jego wada i, nas, i niestety nie ma jakiejś dobrej stabilizacji, ale jako aparat do zdjęć, jako taki, można powiedzieć, amatorski aparat naprawdę dobrze służy i służył, moi drodzy, chociaż już jest w sumie emerytem, jeżeli chodzi o aparaty.
I to jest też właśnie, i to jest też właśnie, ale nie, tak, takie wiecie, takie rzeczy zawsze będą, zawsze pozostaną w sercu, moi drodzy. A więc, moi drodzy, właśnie teraz zobaczyliście moje obecne studio, jak się zmieniło, moi drodzy, każdą tutaj aparaturę. Napiszcie w komentarzu, jeżeli coś was zainteresuje, jeżeli, jeżeli byście chcieli się dowiedzieć czegoś więcej, moi drodzy, o tym stanowisku, o moim studio, o tym sprzęcie, który właśnie teraz widzicie, moi drodzy, to koniecznie napiszcie to w komentarzu. Pamiętajcie też, aby zostawić subskrypcję i łapkę w górę na tym nowym kanale, na którym będą się pojawiać też właśnie filmy bardziej o sprzęcie, właśnie bardziej o porównaniach różnego rodzaju sprzętu, bardziej takie technologiczne właśnie zagadnienia, jeżeli chodzi o kamery, aparaty, jakiego, wszelkiego rodzaju sprzęt, więc to zobaczcie głównie na tym kanale, moi drodzy. Koniecznie zostawcie tutaj subskrypcję i napiszcie, co chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Może coś wam opowiedzieć dalej o tym studiu, o jakichś zagadnieniach, jeżeli chodzi o myszki, klawiatury, e, audio, wideo, e, cokolwiek byście chcieli wiedzieć, moi drodzy, napiszcie w komentarzu. Zrobimy o tym, moi drodzy, film, więc do zobaczenia w kolejnych filmach. Pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Do zobaczenia na kanale Jeremi oraz na kanale Jeremi Vlog, oczywiście pamiętajcie o tym. I do zobaczenia, moi drodzy, żegnajcie.